Kolejny punkt. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie pokrycia części kosztów gospodarowania odpadami komunalnymi z dochodów własnych niepochodzących z pobranej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Projekt uchwały przedstawi pani Katarzyna Sikorska, naczelnik Wydziału Ochrony Środowiska i Rolnictwa. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, otrzymaliście Państwo projekt uchwały w sprawie dopłaty ze środków własnych do systemu gospodarowania odpadami komunalnymi. Co do zasady system powinien się samobilansować. Praktyka pokazuje jednak, że utrzymanie równowagi między przychodami z opłat za śmieci a kosztami ich odbioru i zagospodarowania powoduje konieczność ustalania wyższych stawek. Samorządy do tej pory nie miały możliwości pokrywania strat ze środków własnych. Zmienione przepisy ustawy o utrzymaniu czystości porządku w gminach wprowadzają możliwość dopłaty do systemu gospodarowania odpadami komunalnymi ze środków własnych nie pochodzących z pobranej opłaty w przypadkach wzrostu cen za gospodarowanie odpadami i brak możliwości pokrycia wszystkich kosztów z pobranych od mieszkańców opłat. Dziękuję.
Dziękuję pani naczelnik. Poproszę o opinię Komisji Gospodarki Komunalnej. Pan przewodniczący Piasecki.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, opinia do tej uchwały była pozytywna, ale pozwolę sobie parę słów powiedzieć odnośnie tej uchwały, tak? Otóż ta uchwała jest następstwem, można powiedzieć, galopującej inflacji, podwyżek cen energii, podwyżek najniższej krajowej. Proszę Państwa, ta uchwała jest tutaj wprowadzona, można by powiedzieć, w interesie nas wszystkich mieszkańców, ponieważ no, miasto będzie dopłacać do odpadów komunalnych, między innymi dlatego, żebyśmy my jako radni nie podnosili cen za odpady, tak? <clears throat> Mam nadzieję, że wszyscy mieszkańcy docenią to na tą chwilę, ponieważ nie wiadomo, co to będzie w przyszłym roku, szanowni Państwo. Pozwoliłem sobie na komisji zaproponować takie spotkanie z całą Radą oraz z prezesami spółdzielni mieszkaniowej. Będziemy o tym <clears throat> szeroko dyskutować, bo nie może być tak, proszę Państwa, że miasto będzie płacić za odpady i te pieniądze, które dopłacać do odpadów, tą różnicę i te pieniądze, które mogłoby zainwestować w inne rzeczy w mieście, będą po prostu szły na wyrównanie tej różnicy, którą teraz mamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię Komisji Budżetu i Finansów. Pan przewodniczący Król.
Szanowny Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, drodzy goście, z uwagi na to, że projekt dotyczy pokrycia kosztów dotyczących gospodarowania odpadami komunalnymi ze środków własnych, to projekt ten również był analizowany przez Komisję Budżetów i Finansów w dniu wczorajszym, ale również omawiana ta sytuacja była na spotkaniu roboczym sprzed tygodnia i tutaj, jak kolega Michał przed chwilą powiedział, projekt uchwały jest efektem tego, abyśmy nie musieli podnosić opłaty za śmieci o około 3,50 zł, bo tak w dyskusji pani naczelnik wynikło z tego, że o tą kwotę byśmy musieli jakby dodatkowo obciążyć kieszenie mieszkańców. Stanowisko pana burmistrza jest takie, że z uwagi na inflację, która rośnie i kolejne projekty uchwał, które będziemy podejmować, aby już więcej nie obciążać, stąd burmistrz jakby wziął na siebie i z innych dochodów będziemy pokrywali. Ale część z państwa radnych miała inne obawy o tym, że dziś przepisy prawa się zmieniły, że mamy taką możliwość, aby finansować z dochodów własnych tą różnicę w niedoborze opłat, ale za jakiś czas może się okazać tak, że te przepisy znów będą i co wtedy? I żebyśmy nie stanęli przed takim dylematem, że nie o 3,50, a o 7 zł będziemy zmuszeni podjąć, bo się przepisy zmienią. Stąd wynikały obawy członków komisji i tu też jest apel był do pani naczelnik, jak i do pana burmistrza, aby ta różnica dopłat zbyt bardzo nie rosła. Jeżeli w kolejnych latach będzie, no to być może przed takim trudnym dylematem Rada będzie musiała stanąć. Wynik głosowania nad przedstawionym projektem uchwały jest następujący. Jest to opinia pozytywna, lecz niejednogłośnie. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z państwa radnych w tym punkcie chciałby zabrać głos? Nie widzę osób chętnych do zabrania głosu. W takim razie, szanowni państwo, przechodzimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie pokrycia kosztów części kosztów gospodarowania odpadami komunalnymi z dochodów własnych niepochodzących z pobranej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi? Proszę oddać głos. Dziękuję. Zamykam głosowanie. Głosowało 20 radnych, 14 osób za, 5 osób przeciwnych, jedna osoba się wstrzymała. Uchwała została podjęta i nosi numer 42 na 451 na 2021.